Podstawowym elementem pracy w systemie PDM jest obieg dokumentacji. Teraz w wersji PDM 2024 w trakcie wykonywania przejść między stanami możemy wyewidencjonować pliki. Korzystanie z opcji wizualizacji złożenia zawsze było skutecznym sposobem na przeglądanie projektu. Dzięki PDM 2024 możemy teraz przeglądać właściwości w sposób, który dotąd nie był możliwy, ponieważ od tej wersji obsługiwane są również właściwości PDM. Możemy grupować i kolorować złożenia według właściwości, a następnie użyć paska przewijania, aby wyizolować części na podstawie ich stanu. Ponadto możesz zapisać mapowanie kolorów jako stan wyświetlania i kontynuować pracę nad projektem z dodatkowymi informacjami. PDM zawsze polegał na śledzeniu historii Twoich projektów. Teraz w karcie historii mamy informację, kiedy projekt został wyewidencjonowany. Uzyskując dostęp do starej wersji, możesz lepiej zrozumieć jej stan na nowo zaprojektowanej karcie wersji. Górna połowa karty zapewnia wgląd w stan najnowszej dostępnej wersji, podczas gdy dolna połowa zawiera informacje związane z bieżącą wersją lokalną, co daje wyraźniejszy obraz na to, co dzieje się z danym plikiem. W listach materiałowych ukryte kolumny są teraz wyświetlane w porównaniu liczbą jako usunięte. Możesz szybko odkryć wszystkie ukryte elementy w menu spod prawego przycisku myszy, a edycja wielu komórek jednocześnie jest łatwiejsza niż kiedykolwiek. Ponadto ogólne zabezpieczenia zostały ulepszone, aby zapewnić, że dane referencyjne są blokowane dla osób bez uprawnień na kartach zawiera i gdzie używane, widoczne zarówno z widoku tabeli, jak i widoku Treehouse. Web 2 oferuje teraz widok kafelkowy, ułatwiając wizualną identyfikację projektu w widokach folderów i wyszukiwania. Jasne zrozumienie budowy części wieloobiektowej jest teraz łatwiejsze niż kiedykolwiek dzięki nowym wskaźnikom ikon, które istnieją nie tylko w Web 2, ale i w całym PDM 2024. W menu spod prawego przycisku myszy możliwe jest teraz płynne przejście do dowolnej karty pliku, oszczędzając czas. A jeżeli potrzebujesz dostępu do starej wersji, Web 2 pozwala teraz wybrać wersję, którą chcesz pobrać. Administratorzy mogą teraz łatwo zobaczyć, do jakiej przechowalni są zalogowani. Opcja licencja została podzielona na licencję użycie licencji i serwer oraz dodano nowe uprawnienia administracyjne w celu bardziej szczegółowej kontroli dostępu.
Wraz z wprowadzeniem obsługi wizualizacji złożeń dla programu PDM 2024 można tworzyć listy danych, do których użytkownicy mają dostęp i łatwo kontrolować ich uprawnienia. Z poziomu obiegu dokumentacji mamy teraz możliwość archiwizowania stanów dokumentacji, które nie są już używane. Jeżeli chcemy przywrócić stan z archiwum, po prostu przeciągamy go i upuszczamy.